dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Przelewicach w województwie zachodniopomorskim odbył się pomiar plonu rzepaku ozimego w ramach Ligi Mistrzów Plonowania. Na polu gospodarstwa Rolmix ustanowiono rekord województwa zachodniopomorskiego w klasie największy plon rzepaku ozimego z hektara uzyskany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zebrany plon wyniósł cztery tony siedemset sześćdziesiąt sześć kilogramów z hektara nasion rzepaku ozimego odmiany L G Absolut. W gospodarstwie zastosowano technologię PROCAM w zakresie ochrony i nawożenia przy użyciu między innymi takich produktów jak PROSAN, Proleaf MAX cztery zero oraz N H C A Delta. O kolejnych próbach ustanawiania i bicia rekordów plonów rzepaku i pszenicy będziemy sukcesywnie informować po wizytach na polach uczestników Ligi Mistrzów Plonowania prowadzonych pod nadzorem Kancelarii Rekordów.